Jesteśmy na Placu Zamkowym. Ogromne tłumy ze wszystkich stron. Zakłócające. Nie wiem, gdzie jest scena. Nie wiem, czy tu będą przemówienia, czy stąd ruszą o 12 w kierunku Sejmu. Na razie po prostu sfilmuję tu okolice dla upamiętnienia tego dnia 10 maja 2024 roku. Przejdziemy się do początku pochodu. Tu dmuchają w te tuby. Precz z Zielonym Ładem. Precz z Zielonym Ładem.
Pan Szczucki.
No właśnie.
Precz z Zielonym Ładem, bardzo słusznie. Ale nie będzie precz z Zielonym Ładem, bo zagłosowaliście na to. Głosując na jednych i na drugich, głosujecie na to samo. Bez znaczenia jest, czy to będzie PiS, czy PO, jedno zło. Dorzucamy do tego te inne partie, łącznie z Konfederacją.
Szkoda w Niemczech, a to była nie szkoda. Ambasadorowie przeciw. No. Bo to były same szczerze legitymacje. No.
Przerwiemy kordon.
Witamy wszystkich zgromadzonych, wszystkich obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, członków i sympatyków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność i Związku Zawodowego Solidarność Rolników Indywidualnych. Witamy!
Dymanie, dymanie, jeszcze jest nieskończone.
Dziękujemy wszystkim za przybycie. Jest nas naprawdę bardzo dużo. Bardzo nas to cieszy.
Dymanie, oni wołają Solidarność, a to oznacza innym językiem.
Minęła godzina 12 i chciałem oficjalnie otworzyć zgromadzenie, czyli manifestację pod hasłem Precz z Zielonym Ładem!
Dymanie, dymanie. Gdzie oni są, nie wiem. Nie wiem, gdzie jest scena.
Strasznie głośno.
Mamy zaplanowane kilka punktów na dzisiejsze zgromadzenie.
No wiem.
Dwie petycje do złożenia.
Nie.
Jedna petycja, która będzie składana w przedstawicielstwie Parlamentu Europejskiego i druga petycja, którą złożymy marszałkowi Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej.
Aha. Składajcie. Ja przyjmę.
W związku z tym kilka spraw organizacyjnych, które muszę przekazać. Bardzo serdecznie prosimy, tak jak deklarowaliśmy od samego początku i mam nadzieję, że tak będzie do końca. Nasza manifestacja jest manifestacją absolutnie pokojową. Przychodzimy tutaj w pokojowych zamiarach i mam nadzieję, że żadnych ekscesów z naszej strony nie będzie. Bardzo prosimy o nieużywanie materiałów pirotechnicznych, o słuchanie służb porządkowych, które są z naszej strony jako Związku Zawodowego Solidarność, o słuchanie komunikatów policji i o sprawne przemieszczanie się.
Momenty się zaczęły, to... Tak, momenty ci się zaczęły.
Wszystkie oficjalne wystąpienia będą pod Sejmem Rzeczpospolitej Polskiej. W tej chwili na czoło marszu przemieszczą się liderzy, a sygnałem dla nas do wymarszu będzie odegrany hymn NSZZ Solidarność.
Przemieszczam się. Idziesz?
Dziękuję bardzo.
No, dopóki będzie Solidarność, będzie to, co jest. Nie liczcie na drapane.
Miałeś samochód, miałeś mieszkanie, mówią ci Niemcy, siemasz kochanie, chyba za szybko się dorobiłeś, chcesz reparacje, chyba się spiłeś. Zielony ład, czerwony jad, dawaj swą kasę, dawaj swój wkład, puszcz emigrantów, ścinaj robaki, przed twoim domem staną wiatraki. Teraz posłuchaj, niszczysz planetę, biorę samochód twój na lawetę i zapisz sobie w najbliższym planie, że pół miliona włożysz w mieszkanie.
Proszę? Tak, nagrywam, ale nagrywam nie na żywo, nie. Nie nagrywam na żywo, bo może być internet kasowany. Bardzo często bywa. Wyłączają. Może zabrali. Szkoda tych ludzi i ich energii, bo to nic nie da. Bo rządzący i tak robią swoje. Kłamią, oszukują.
Tutaj zbierają podpisy, no to podpisałem.
No dobrze.
Już na darmo tutaj nie przyszedłem, tak?
Zielony Ład. Idziemy na początek, bo potem nas zadepczą.
Tak. O, jest taka
Aha, coś tam jest. A jest, jest, jest. No.
Nie wiadomo.
Proszę? No. A w ogóle co porabiasz na co dzień?
Ja?
Bo ty mieszkasz na tej samej dzielnicy co ja.
No tak, no na Białołęce cały czas, tam przy Golfu Tarchowu.
No. A, to daleko.
Tak, ogólnie no to w tym momencie się zwolniłem z pracy.
No.
Do końca maja byłem, do końca kwietnia byłem. No i tak myślałem robić sobie kurs na spawacza.
O!
Kursy sobie myślałem, tak.
Dobre.
Jest w Warszawie, jest jeden ośrodek, ale kurde, wysyłam tam cały czas te powiadomienia i nie odpowiadają do mnie, także nie wiem, jeszcze do końca tego...
A może osobiście trzeba pojechać?
Może tak, to jest na Zabranieckiej, ten ośrodek.
No. Bo to jest dobry zawód.
No tak.
Polecam. Polecam.
A już miałem dosyć robienia na trzy zmiany u Francuza.
A. No teraz to tak jest, no.
Na razie sobie robię wakacje.
I słusznie.
No, dlatego
A ja nawet nie wiem, czy ja mam do ciebie numer telefonu.
Możliwe, że pan ma, kiedyś dawałem, ale to nieaktualne.
Ale ja...
To tak czy siak nieaktualny numer.
Aha. A jak byłem na przykład uaktualnił, czy nie?
To już podaję.
Dobra, to zapiszemy tu.
Ja zapamiętam.
Tak, no. Bo ja zapomniałem, jak masz na imię.
786 786 509 317.
Bo ja będę szedł trochę do przodu, bo to... Bo ja tę telewizję mam zarejestrowaną, ale schowałem, bo potrafią wyrwać. Tak kiedyś miałem na pasku to do nagrywania ten na żywo, ten jak to się nazywa, ten co internet daje, no to...
Tak. To wiem, o co chodzi.
Ale zorientowałem się, złapałem klienta za rękę. A to mimo, że 20 gumek miałem o takich, wyrwał.
No.
O takich.
No, w tłumie może powiedzieć, a przypadkiem mi się szarpnęło, tak, i po sprzęcie.
Tak. I to specjalnie, nie?
No.
Dobra, ja idę tam.
Dobra, to jak coś, to dzwonimy, będzie trzeba.
No. Dobrze, ja sobie to dzięki.
Dzięki.
Jabłka mają pełne kosze. O, ja tu was nikt nie proszę, a tu są pełne kosze, nie? To jest początek marszu. Tutaj się zatrzymałem, bo tam tłum, no różnie może być. Pierwsza połowa tak jakby, no z tą solidarnością to oni nie pociągną. Przykro mi, moi kochani słuchacze, ale to jest gwóźdź do trumny, dobija ich, a oni myślą, że się jeszcze uratują. Nie. To jest fałszywa, fałszywka. Ale mimo tłumaczenia, mimo mówienia i tak nie zrozumieją, i tak nie chcą wiedzieć. Zobaczymy, co się dzieje z przodu. O, oj, przepraszam.
Stop. To powinno być stop tyranii Sejmu. Oni wszyscy są bez wyjątku. Nie można o jednym mówić, że nie jest, a drugi, że jest. No rolnicy z Solidarnością daleko nie pojadą. Wyrolowali ich i myślą sobie, że coś będzie. Mogę zapytać, co was tu sprowadza? Jakie postulaty? Protest, no. A jakie postulaty was sprowadzają?
Zielony Ład to jest raz.
Do odstrzału, bo to jest oszustwo. To ja to głoszę na swoim kanale.
No oczywiście, że oszustwo. Drugie, CPK.
To jest w ogóle niepotrzebne, bo to jest wydanie ogromnych pieniędzy.
Mamy w Berlinie, tak, rozumiem.
Ale to nie jest prawda, bo ja panu wytłumaczę.
Odra,
No, no teraz znów podobno...
Świnoujście, następnie port przy Mierzei Wiślanej, Elbląg.
No.
To wszystko jest zatrzymane. Atom, już czytałem na pasku.
Ale atom nam jest niepotrzebny, wystarczy kopalnie węglowe.
Panie, wszystko jest nam niepotrzebnie.
I wystarczy.
Proszę pana, paliwo po ile mówił Tusk, że będzie? Po ile?
Proszę pana, paliwo uczciwie, jakby chcieli, to by było po 2 złote. A wie pan, dlaczego tyle jest? Bo oni potrzebują pieniędzy.
Nie, to ja wiem, bo rządzi Tusk, ja wiem.
Nie, to nie o to chodzi. Oni potrzebują kasy.
Dobrowolny ZUS, proszę pana.
No nie do końca. Akurat z tym bym się nie zgodził.
Ale sekundę.
No proszę mnie.
Mówił Tusk, dobrowolny ZUS.
Mówił, no mówił. No.
I co?
Czemu go a nie realizuje?
I co?
No bo to tylko mówił.
A teraz on nas po prostu po naszym ciulał.
Był przez jeden miesiąc, a później ZUS łup do góry 250 zł. Przecież musi to mieć odzwierciedlenie w cenach.
No, tak, tak.
No
No.
to jest to, oni realizują dokładnie to, co chcą Niemcy.
Nie, Amerykanie.
A po drugie,
Niemcy nie mają nic do powiedzenia.
następnie likwidacja, no Zielony Ład to jest likwidacja, wiadomo, co to jest.
No.
I teraz, proszę pana, wszystko, jeżeli jest zatrzyma, a Turów co jest Turowy?
Zamknięcie kopalni Turowa też.
Zamknąć. Przecież jeżeli tak mówi człowiek, gdzie Turów produkuje około 6% energii, no to zamknijmy, no zamknijmy wszystko i tu będzie skansen.
Tak, tak.
Ale Platforma była za Postępem, nowoczesnością. Czemu likwiduje te wszystkie rzeczy właśnie? Tak mówię, że lotnisko za wielkie, nie stać nas.
Ale nam jest niepotrzebne, bo można to samo zrobić w Modlinie. Czy pan rozumie sens?
Ale nie chodzi o samo lotnisko, chodzi o
Jeśli przy... No. Ale do czego to
Wie pan,
rozprowadzenie.
lotnisko?
ile na cargo, tylko na
Chodzi o...
No.
samym cargo traci Polska rocznie?
No ile?
No 20 miliardów, ale tylko na cargo.
Ale proszę pana, ale takie samo można zrobić w Modlinie. Tam jest lotnisko, można lądować.
Możemy zrobić taką kupeczkę, a możemy zrobić...
Niech pan uzasadni, dlaczego w tym miejscu za miliardy, które się nie spłacą.
Niech mi pan uzasadni, dlaczego Tusk przed panią Merkel składa ręce.
Nie składa.
Widziałem, no przecież, proszę pana, no ja jestem człowiekiem, nie 20 lat mam.
No dobrze.
Że Kaczyński utrzymuje Putina.
Składa ręce, mówi wiersz, że należy powiesić prezydenta RP, śmieje się z niego, że trzeba go, to kim on jest? To on jest przedstawicielem Niemiec w Polsce i naród na niego głosuje?
Nie. Przedstawicielem Stanów Zjednoczonych w Polsce. Panowie, jak zrozumieją, że w Polsce rządzą Amerykanie, będziecie mieli odpowiedź na każde zadanie.
A nie Ruscy?
Nie.
A nie Ruscy?
Ani Ruscy, ani Niemcy. Tu rządzą Amerykanie od 89 roku. No pan.
To znaczy, całkiem się widzę, różnimy.
O Mierzei Wiślanej wie pan, gdzie się spotkałem w książce, kto już mówił?
No. No.
Sobieski. Sobieski już mówił o potrzebie przekopania Mierzei Wiślanej. I teraz się to zrealizowało. Co tu mówić o ludziach, jak kto przekopał pod Świną tunel?
O, jest ten, co jest najmądrzejszy. Witam pana posła najmądrzejszego. Parę słów dla niezależnej stacji telewizyjnej. Ja nazywam się Sławomir Wilczyński. Co pana tu ściąga? Przecież pan to robi, to bagno. Zielony Ład pan wprowadza. To wszystko. Co pan powie?
Panie, co pan, gdzie pan żyje?
Przecież to oni zaczęli.
Gdzie pan żyje?
No jak to? Nie urwał się.
Gdzie pan żyje?
Zmyślę. Do kogo pan chodzi?
A nie Unia Europejska to wprowadza?
To Amerykanie. Unia Europejska to są Amerykanie.
Przepraszam, panie, gdzie pan żyje? W jakim świecie pan żyje?
W Polsce żyje.
W jakim świecie pan żyje?
W Polsce. Ja się poruszam.
Najlepszy.
Ojej, patrzcie, no normalnie nie. O.
Walczymy o Polskę.
Tak jest, tylko jakby rządził, to by robił to samo, co robią Tusk. To samo. To jest samo zło.
Zło to jest pan.
Tak? Proszę bardzo, coś do... No. Widzicie? To jest właśnie to. Dopóki ci ludzie nie zrozumieją, będą żyli w nędzy.
Tak, komuna ma.
To nie komuna, musi pani zrobić.
Komuna panu ze słowa wychodzi.
Tak, tak, tak. Także zwolennicy PiSu,
Walczyłam o to.
no walczyła pani o to, co ci ludzie teraz protestują. No, no.
Także pisuary są, dopóki nie zrozumieją, to mogą się cmoknąć i mogą się protestować, jak tylko chcą. Muszą zrozumieć, że zło to idzie z Sejmu, a Sejm jest na usługach amerykańskich władz. Jeśli nie zrozumieją, nie będą wiedzieli. Będzie im się wydawało, że mają rację, że mówią mądrze. Mam pytanie, co panów sprowadza na... Jeśli można zapytać, skąd panowie przyjechali?
Z Iławy.
No kawałek.
Z Iławy. Przeciwko Zielonemu Ładowi tutaj w imieniu Solidarności strajkujemy.
Dobrze. No właśnie, Solidarności.
Manifestujemy, tak.
A dlaczego nie głosowaliście przeciwko nim na wyborach? Było głosować na niezależne komitety, na niezależne partie, które nie są w Sejmie.
Ale skąd pan wie, że nie głosowaliśmy na niezależny komitet?
No bo większość tych ludzi głosowała na te partie. I bez względu na którąkolwiek głosowali z tych partii w Sejmie, to będą realizować te rzeczy, które są jako Zielony Ład. Bo to nieważne, czy to będzie PiS, czy PO, to będą to samo robić. Ja w swoich audycjach mówię, zmienił się tylko maszynista w lokomotywie, a pociąg jedzie ten sam.
Dokładnie, no.
Czy to będzie Tusk, czy to będzie PiS, będą to samo robili. Nawet tu spotkałem jednego posła, to nawet nic powiedzieć nie chciał z PiSu, a zwolennicy PiSu są niesamowici. Nie do ogarnięcia. Nie wiedzą o tym, że w wyborach do Parlamentu Europejskiego nie należy głosować na żadną z tych partii, które są w Sejmie.
Tylko na Konfederację.
Nawet nie na Konfederację, nawet nie.
No to mamy odmienne zdanie.
Żaden. No widzi pan, dopóki społeczeństwo tak będzie robić, będzie katastrofa. Czy pan coś jeszcze chce odpowiedzieć?
No może ma pan rację. Nie, dziękuję.
Daję głos.
Miłego dnia życzę.
A, dziękuję. No niestety, widzicie, normalny beton. Nie ma o co nawet pytać. Beton to jest beton. I potem można powiedzieć, a pies was ogryzł, będziecie żyli w nędzy. Niektórym się uda, bo to nie można powiedzieć, że nie. Przycisną ich, bo oni tego chcą. Totalnie. Jestem zaskoczony postawą. Nie ma, tu nikt się nie budzi, śpią.
Dojdziemy do wysokości Pałacu Prezydenckiego i skończymy pierwszą relację, bo to nawet nie ma sensu w ogóle filmować pisuarów i tych innych tuskowców. Konfederatów. No to nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Zapytamy się. Zapytamy się tu. Mam pytanie, panowie, czego panowie pilnują? Czego panowie pilnują? Dobra, ale czego panowie pilnują? Oj, kurwa, zemdleję. A ten kto to jest?
Tak jak pan widzi, książę Józef Poniatowski.
Oż ty, Karol. A skąd go pan zna?
Podpisany jest, proszę pana.
A, podpisany, dobrze. Bo ja jestem nie Polskiej Niezależnej Stacji Telewizyjnej. Polecam oglądanie. Mój kanał nazywa się Sierżant Sławomir Wilczyński. Tam się wielu rzeczy dowiecie. Pozdrawiam, pozdrawiam. I ci panowie też tak samo pilnują. Tak jest dobrze. Już zemdlałem. No, to jesteśmy tutaj. Teraz zapytamy się tutaj osób. Zobaczymy, co one nam odpowiedzą. Mam pytanie na koniec relacji. Czego panie tutaj będą robić? Co ze mną pani chce rozmawiać? Czy pani, nie wiem. Nie chce, ale pani jest od negocjacji. Ojej, co pani mówi? Pani mi powie, co tutaj jest? Bo ja nie wiem. A pani może wie. Ja nie wiem, bo to jest Koldegarda. Wie pani, co to jest Koldegarda?
Nie, ale pan mi zaraz powie.
Koldegarda. Wie pani, kiedy ja się dowiedziałem? W zeszłym roku dokładnie, czytając książkę Chełmońskiego, która teraz jest niewydawana. Koldegarda to jest inaczej wartownia. Rozumie pani? Na przykład jak jest wartownia, ci panowie gdzieś tam stoją w wartowni, to kiedyś się nazywała Koldegarda i ta Koldegarda pilnowała kiedyś króla czy tam kogoś, no. Ale i pani nie chce rozmawiać. Co pani powie o tych proteście?
Przepraszam, tylko muszę wracać do pracy. Dziękuję.
Ja też jestem w pracy. Zarobieni jesteście, rozumiem, rozumiem. Popachy. Popachy są zarobieni, więc mam pytanie na koniec. Co pan sądzi o tym manifestacji?
Proszę pana,
Kogo pan popiera, kogo nie?
jeśli wolno zapytać, z jakiej stacji pan jest.
Ja jestem Polska Niezależna Stacja Telewizyjna. Ja nazywam się Sławomir Wilczyński.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło.
Mój kanał, proszę pana, jest zarejestrowany sądownie.
Wilczyński, sierżant Sławomir Wilczyński na kanale można znaleźć. Kogo pan popiera, kogo nie?
Bardzo miło. Proszę pana, całym sercem popieram Polskę, którą reprezentuje najbardziej godnie, najbardziej uczciwie i profesjonalnie Prawo i Sprawiedliwość, łącznie z Solidarną Polską.
O kurwa.
Proszę pana, Solidarna Polska i Prawo i Sprawiedliwość.
Proszę pana, to pan już tą Polskę sprzedał, jeśli pan popiera PiS. Żadnej partii, która jest w Sejmie, nie należy na nich głosować, bo to oni spowodowali to zadłużenie i nędzę.
Ale wie pan co? Ale wie pan co, ma pan złe informacje.
Dobre informacje mam.
Pije pan ze zatrutego źródła wodę, dlatego że fakty, wie pan, co to są fakty, świadczą dobitnie, że nie, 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 a to właśnie pan chyba wyprał, bo wie pan, kto, komu...
No, no wiem. Ale telewizor panu głowę wyprał. Tak, automatycznie. No nie. A wie pan, ile zadłużył nas PiS?
To nie PiS zadłużył, to nie PiS zadłużył, nie.
20, a kto? Przez 8 lat dwudziestokrotnie jak Gierek.
Proszę pana,
Gierek zostawił fabryki, a oni gówno. No niestety trudno rozmawiać z pisuarem, bo to nie ma sensu. Pisuar to jest pisuar. Ostatnie spojrzenie na świat, który nas otacza. I tu jest ten, a tam ten balkon jest, tam z tego balkonu Kiepura śpiewał w latach 50. swoje arie, gdy przyjeżdżał do Polski, bo on przyjechał dopiero wtedy, kiedy odbudowano ten hotel, bo gdzieżby on miał wystąpić w hotelu? Na balkonie śpiewał arię dla A w czasie wojny był w Ameryce, bo on czuł pismo nosem, po co mu, on bohater jest. Także kończę relację na tą chwilę.